Druhna jest wyciszona.
Y, ja lubię jeździć na nartach, bawić się w wojsko, nawet układać, zjeżdżać na nartach i marzę o tym, żeby polecieć rakietą w kosmos. Kropka, Apple, koniec.
Dobra, a mm, kurczę, no bo
Ale bez, o rowerze i o bieganiu jeszcze.
na narty też jest sprawność, ale nart no teraz nie dacie rady zrobić.
O, o, zapomniałem o bieganiu i rowerze. Do widzenia. Teraz kropka, nara.
Dobrze, Felix, a może byś chciał zdać sprawność rowerzysty?
O.
Włącz.
No dobra. Chcę.
Dobra. To ja wyślę rodzicom i zrobisz zadania i pokażę im, jak, jak się to robi.
Co Krzysiu mówiłeś?
E, Weronika Borkowska, e, wyciszam cię.
No mogę już pójść.
Mm, Dobrze, dziękuję Felix. Bardzo fajnie, dobra. Y, Teraz słucham Marty Hashtag zejdź z tego krzesła. I słucham cię.
A ja nie widzę.
Ciebie też zaraz okrzyczy.
Co?
E, to lubię na...
Ciebie też zaraz okrzyczy.
Co?
Też cię zaraz okrzyczy za
Co ja lubię, nie wiem. E, sama nie wiem.